Lecimy! Tak!
<laughs> Tak! <laughs> Wow, wow!
Wszystko okej?
O matko!
Nie! <laughs> Jej!
Tak! Tak jest!
Najlepsza córeczka, tak? To prawda. Mm. Mm. O, o, co? E, e, co się dzieje? O!
Hej, tato! Co słychać?
O, Maja, jak tak można?
Skarbie, spokojnie.
Mm, dobry pomysł.
Mm, tak.
Pakuj się, jedziesz na wakacje.
Jestem gotowa na wakacje życia! Słodki Paryżu, nadchodzę!
Bonjour, merci.
Już niedługo.
Bonjour, merci.
Czekaj na mnie, Paryżu! To nie pachnie jak croissant, fuj! A to nie jest lotnisko! O, stop! Zobaczmy, gdzie jestem. Letni obóz skautów? Gdzie ja jestem? Fuj!
Skauci, przetrwanie jest najważniejsze. No cześć, pewnie jesteś nowa. Idź tam.
Gdzie ja jestem? Co?
Na obozie!
Pierwszy dzień, zadania na dziś. Rozbić namiot, rozpalić ognisko, znaleźć jedzenie, pociąć drzewo, złowić rybę.
Co? Serio? O, o, przepraszam, gdzie toaleta?
Toaleta? Wszędzie!
Co to? Co? Nie, nie wierzę! Serio? O, patrz, niedźwiedź!
Gdzie? Wow!
Tak. Fuj, nie będę sikać na ziemię. Nie ma toalety, to ją zrobię. Okej, zobaczmy. Wiem, wytnę dziurę. Widziałam to w necie. <laughs> Tak, weźmy to. Włożę worek do środka. O tak, rozwinę go. Teraz deska. I gotowe.
Tak, pycha! Mm, mm, kocham czekoladę. Skauci, znajdźcie w lesie coś do jedzenia.
Jej!
Ha! Ha, proste. Reszta na pewno nic nie znajdzie.
Hmm, są jadalne? O, tak!
Hm, zamówię coś.
A, a, serio? Tak daleko? No.
Za daleko na dostawę? No to sama coś muszę znaleźć. Szukanie jedzenia w lesie, co to za obsługa?
Fuj! Co jest? Chwileczkę. Pewnie znajdę tam jedzenie. O, wow! To mógłby być posiłek. Tak, o, a! Auć, moja głowa! Ale było warto. Dobra, pora je usmażyć. Wezmę folię i rozbiję na nią jajko. O tak. Zawinę. A teraz mój sekret. O, tu nie ma gniazdek. To jakiś żart.
A, ha, cytryny! A, co?
Dzięki!
O.
<laughs> Widziałam to na TikToku. To działa! I najlepsza część. Udało się! Aha. Serio? No to chyba zjem to. A?
Jedzenie już macie. Czas na schronienie. Rozbijcie namioty.
Dalej, dalej, tak!
Super! <laughs> Tak! Uh, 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 jej!
Nie!
<laughs> Uf, gotowe! Jej!
Namioty. Muszę jakieś zbudować. O! Do dzieła i zwijam się stąd. Dobra, potrzebuję namiotu. Użyję mojego paska. Aha. <laughs> Ech, głupie patyki. Nieważne. Użyję buta. Jeszcze trochę. Powieszę na tym namiot i zabezpieczę go paskiem. Super. Wow, idealny. Powinnam zostać inżynierem?
Brawo, Maja!
Wow.
Wow!
E, Cóż, zdarza się.
Mm.
Wow!
Wow, to piniata!
Piniata!
To kto chce być pierwszy?
Ja, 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 ja!
Ja najbardziej zasłużyłam.
<laughs> Okej.
Pomogę ci.
Okej.
Dalej, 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 dalej,
Dalej, dalej, dalej, dalej, dalej!
Chodź tutaj.
dalej, dalej!
Dalej!
Właśnie tu. Pa! Zadanie wykonane.
Dalej, dalej, dalej! Gdzie idziesz?
Trafiłam. Uff, chyba je zgubiłam. Co? O nie!
Ui, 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 co się stało?
Pomocy!
A? Nie martw się, zajmę się tym. Haha, tu jest! Weź głęboki oddech. A? Ja. Następnym razem uważaj, okej?
Okej.
Dobrze.
Wow. A co jeśli... Mm, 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 mm. O, patrzcie na to! Soczyste usteczka.
Kwa, kwa, co tam kaczy dziobie?
La, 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 la. O, Fuj! Dość tego, wyjeżdżam stąd! Mm, wszyscy już śpią? Teraz mogę się stąd zwinąć, ale najpierw... <laughs> Ty, łajzo, myślałaś, że pozwolę sobą pomiatać? Co ty na to? <laughs> Nie będę za tobą tęsknić. Obudź się, śpiąca królewno. W końcu stąd wyjadę.
Wow. No, no, no. Co tu robisz o tej porze, młoda damo? Halo? He? Dobrze się czujesz?
Przepraszam, czasem lunatykuję. Muszę przyzwyczaić się do tego miejsca.
Okej. Okej, bądź ostrożna i do zobaczenia. Pa, pa.
Wow, jaki przystojny. Ten obóz nie jest taki zły, więc zostanę. Hej, Chris, obejrzymy wieczorem film?
Hmm, he?
Hej, Maja! Widzę, że przyszłaś z jedzeniem.
O,
Fajnie. O, Chris, pamiętaj, że dzisiaj oglądamy gwiazdy.
Ta, sorki. Następnym razem.
o,
Sorry, muszę lecieć.
Nie jesteś w jego typie. Woli podróżniczki.
he? E, jeszcze zobaczymy. Hmm.
Kitty, przyniosłem wodę.
Hmm, podróżniczka? To nią zostanę. Hmm.
<laughs> A, tak. Zobaczmy. Uh-huh, uh. Mmm, spoko. Wezmę to. Masz. O, serio? Daj więcej. Mm, weź to.
Mają to, czego mi trzeba. Hejka, chcecie zagrać ze mną?
Hmm?
Mam mnóstwo skarbów.
O, tak, pewnie.
<laughs> Tak.
<laughs> Fajnie. <laughs> I co dla nas masz?
Chcecie to? Prawdziwe perły.
O, o wow. To do łowienia? Wow. Chcę więcej.
Bez obaw, mam tego mnóstwo.
Wow. Masz.
Wow!
Weźmiemy to. I daj mi to.
Jasne, weźcie to.
Chcę tamto.
Wow! Czaję.
O, to do rysowania? O, wow.
Tak jest. Wow, urocze! Chrisowi się spodoba.
Okej, do roboty.
Uwielbiam aktywności na tym obozie.
Mm? Tak, ja też.
O, Chris, podałbyś mi młotek?
Jasne, gdzie jest? O, tu jest. He?
Wow! Hej, Maja.
Hej, Chris.
Ładnie wyglądasz.
<laughs> Tak. Chciałbyś coś ze mną porobić?
Jasne.
Super.
Młotek, proszę. O, Chris? O,
Okej, prawie koniec. O, co do... Widzisz?
Wow, ale super.
Tak.
<laughs> Łatwizna.
O, o Maja.
Ups.
O. Mm.
o, zdemaskuję cię. Dobra, spójrzcie na to zdjęcie. Nie jest prawdziwym skautem.
O.
Widzicie? Zabierzcie mnie stąd. Nigdy nie będzie jedną z nas.
Nigdy!
Już rozumiecie? Wiecie, że ona
Co tu się dzieje?
udaje? O, no, no, weszła oszustka.
Oszustka? Ja?
Nigdy nie będziesz prawdziwym skautem.
Ale zmieniłam wygląd!
O.
Zmieniłam outfit!
To bez znaczenia. Chris nie lubi oszustów. Ha.
Powinnaś wiedzieć, że Chris jest teraz ze mną. A prank z pastą to moja sprawka.
O, o,
Maja, zapomniałem...
Chris, wychodzimy.
E, e, e.
o, Chris, stój!
Jest skautem czy nie? Nie rozumiem. Maja, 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 czekaj. Co się dzieje? Dlaczego chcesz wyjechać?
Już nie daję rady, nie mogę tu dłużej zostać.
Nie, Chris z tobą nie wyjedzie. Zostanie ze mną.
E, e, e.
Nie! Jest mój!
Jest mój.
Dzie, dzie, e,
Mój!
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 dziewczyny! Co tu się dzieje?
Chris, ona jest dla mnie wredna. Nie chcę, żebyśmy byli parą.
Oczywiście, że tego nie chcę. Jestem zazdrosna. Spędzacie razem tyle czasu, a to mój najlepszy przyjaciel.
Przyjaciel? Ale nie wiedziałam. Myślałam, że się w nim kochasz.
Co? <laughs> Nie, kocham tylko kemping.
E, ja też.
O.
Więc możemy spędzać czas razem.
Tak, ale odegram się za ten prank z pastą.
O, naprawdę?
<laughs> Żartuję.
Hej, Maja!
<laughs> O!
Ech, twoja pizza.
Dziękuję w samą porę.
Ech, napiwek?
Chcecie?
E, e, e.
Piątka. O, nieważne. Weźmy coś do picia i smacznego.
O, tak, spoko.
Mhm.
Chodźmy.
Pieniądze, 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 pieniądze!
Pieniądze, pieniądze, pieniądze. O nie!
Zasady to zasady.
O, <laughs>
Masz, wytrzyj tym.
O, dzięki!
A? O, bilet do Paryża! A, hej, jadę do Paryża!
Dajesz, laska!
Pa!
Szczęściara!
Dzień dobry, pani Harrison.
Zawieź mnie na lotnisko.
Mm.
Hmm?
O. Mm. Albert, trzeba dać jej nauczkę. Zabierz ją do Poroża zamiast Paryża. Mm.
Witaj, Pary... Paryżu? O, co jest? O... Hmm? Hmm? Witamy w piekle? O!
O, ty musisz być Luna. Zabrać walizeczki?
Nie, dziękuję. O, co to za miejsce? O, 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 wow, o. O, moje pieniądze! Moje ubrania! Muszę się stąd jakoś wydostać. Hmm? Co? Nie ma zasięgu? No dalej, działaj, działaj wreszcie! O, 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 och, nadal nic. O, o, drzewo! To powinno zadziałać!
Mm. Pana telefon. O. Cześć, skarbie.
Hej, tato, musisz mnie stąd zabrać! To jest Poroż, a nie Paryż!
Eee.
O,
Nic nie słyszę. Taksówka podjedzie za...
Tatusiu? Co? Tatusiu, proszę! <laughs> Ja chcę do domu!
Eee. Mm.
Tatusiu? Zostawia mnie na pastwę losu w dziczy!
Ktoś mi kiedyś powiedział, że świat mnie przerośnie. La, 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 la. A? A?
<laughs>
Ha. Cześć, jestem Zak.
Jestem Luna. Puść mnie!
Eee, czekaliśmy na ciebie. Blakey, nie! Blakey do pana!
Zabierz go ode mnie! Twój pies zniszczył mi sukienkę! O.
Hmm. O, już wiem! Mam dla ciebie rzeczy na przebranie.
Huh? E, e, e. Czy to aktualna moda w Porożu?
Eee, mm.
O.
Okej, chodź, pokażę ci, gdzie będziesz spać.
Mam nadzieję, że macie jacuzzi.
A? To twój pokój.
E, o, o, wow. Oby to był jakiś żart. E, e, he?
A, hej! <laughs>
Och, przepraszam. E, hmm. O?
Ups, to moje.
O, to jakiś koszmar. Mm. A, Ja chcę do domu!
Nie strasz go, on jest taki bezbronny.
To najgorszy dzień w moim życiu!
Dobry posiłek poprawi ci humor.
Obyś miał rację. A? A?
Proszę, pożywna owsianka i kiełbaska.
E. E.
Śniadanie mistrzów. Am, am.
Mm, mam lepszy pomysł.
A? A?
A? Wow, to się nadaje na Instagram! Dostanę tyle lajków! Tak to się robi!
O nie, twój iPhone!
E, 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 chyba mam gdzieś zapasowy.
No dobra.
Hmm? A? A? E? O! Smacznego! Um, niam, niam. E, co ty robisz?
Myję naczynia.
E? E, hej, czekaj!
Użyj gąbki.
E, e. E, no dobra. E, zapłacisz za to! Hm. Przygotuj się! Ha, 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 ha.
A?
O, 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 a, a, o.
A? Znowu to samo. A?
Ha?
A? A?
E, to jest do bani.
A?
A, a, a. <laughs> O. Mm. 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 O, o, to mój stanik! Mm. Oddawaj go! O, mm, o, o. Blake, puść stanik! Mm. A teraz siad. Dawaj łapę.
A?
Łapa. Dobry piesek.
Wow, teraz na pewno wygram ten konkurs.
Hej, pomogę ci! E, ups.
Blakey, idziemy.
Mm, e, chłopaki. Mm, mm, e, czy to już rano? O, a, o.
O! Wreszcie się obudziłaś. Oto twoja kawa.
E, nie masz mleka?
Jasne.
E, a? A?
Bardziej świeżego nie dostaniesz.
E, e, e,
Twoje cappuccino.
dzięki, ale jestem weganką.
Hmm. A.
O, o.
Ha? A, muszę coś z tym zrobić! A, a, gdzie mój makijaż?
Hej, Luna! Patrz, co zrobiłem! Dzięki za farbę.
Ha? Nie ma za co.
A.
A, tato! Co?
Wiem, niezłe, nie?
Muszę coś wymyślić. A? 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 Pora na przemianę.
Hmm?
Eee, aha. Gotowe.
A, czemu ci zaufałam?
Nie jest tak źle.
Hmm?
Eee. Okej, chodź ze mną.
A, mm.
Patrz.
O! Wow!
To jest Zeus. Chcesz na nim pojeździć? Luna! Luna?
Instagram wybuchnie z rozgrzania! A! Hej, no dalej! A! Hej, robimy selfie! A, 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 o.
Wszystko okej?
O, już wystarczy! Hmm. Hmm. Hmm.
Sometimes your jokes are killing me. Oh my god, the way you prank me leaves me feeling mad. You get away with that so easily, it's funny and it's driving me crazy. It's never quiet when you are around, though it's fun, I can't deny. It's a very so different, but I'm blessed to call you my friend. We cry, we live, we love, we laugh, and I hope that you can always be my friend. My friend, my friend, my friend, my friend. My friend, my friend, my friend.
Huh?
Okej, skarbie, czas wracać do domu.
A, hej! Tatusiu, tak bardzo tęskniłam!
Nie, mam nadzieję, że czegoś się nauczyłaś.
Tato, jedźmy, jedźmy już!
Okej.
Więc to by było na tyle. O?
Hej, myślałam, że masz pewną sprawę na mieście.
Tak!
A?
O, pani Harrison, pozwoli pani, że pomogę.
Nie, sama poniosę.
Naprawdę się zmieniła.
Nareszcie jesteś! Idziesz na przyjęcie?
Nie, mam inne plany.
Eee.
He? Hmm.
Eee.
Hmm. Och, stara koszula! Uch. Ach, puste kieszenie? Hmm. Och, nie puste! Eee! Naprawdę chcesz z nimi iść?
Eee, tak.
O! Ech! O!
A naszym finalistą jest Zak i jego futrzany przyjaciel Blake. Okej, Blakey, daj łapę. Teraz obrót. Dobry piesek. Przynieś piłkę. E? Blake, piłka. Przynieś piłkę.
E, e.
Hmm? O, a, o.
Blakey, patrz!
A teraz daj piłeczkę. O, dobry piesek. A oto nasz zwycięzca. Gratulacje. A to dla ciebie.
Wstań, wstań! Mm.
Mm. A. Nadal chcesz jechać na wycieczkę?
A!
Aha.
A!
A.
Patrz, spójrz, jak pięknie! Tak się cieszę, że tu jesteśmy. Mm, e, e, e.